Dziś porozmawiamy sobie o preparatach, które kiedyś używałem, używam teraz. Nie jest żadna reklama, nie dostałem za to nawet grosika. Także to jest tylko takie moja opinia, a chciałbym później na koniec pod filmem, jakbyście napisali w komentarzu, jaka jest wasza opinia. Zapraszam was na grupę na Facebooku. Tam jak wejdziecie moje imię, nazwisko, to będzie przekierowanie do mojej grupy. Tam już jest 230 osób. Tak, po kolei. Używałem tego już kilka lat, tego CX-80. No tylko teraz on zrobił się, jak to powiedzieć, dobrą reklamę mają. No zrobił się stosunkowo drogi. Co prawda tu jest 500 ml, ale kosztuje około 25 zł. Może czasami można trafić taniej. Ten jest, myślę, że wcale nie gorszy. Ten jest 400 ml. Już można najtańsze, jakie spotkałem, to około 12 zł. Ten CX ma ładny zapach. No ale ten zapach czasami może być, jak to się mówi, drażniący. A ten jest taki bardziej bezwonny, taki obojętny, tak jakby nieraz, no jakby go w ogóle nie było. A zmywa wcale nie gorzej niż CX-80. Łoże, stosuję go też już tego długo. Ten to może stosowałem ze 4 lata, a na ten przez przypadek trafiłem. I tego stosuję już około 2 miesięcy i nic nie rdzewieje. I to właśnie chodzi o to w konserwacji, żeby nam nie rdzewiały jakieś części prowadnic, jakieś części maszyny, łoże, szufladka, bo czasami i psiukam w uchwyt, żeby lżej się obracał orzech na przykład, szczęki smaruję czasami, no do różnych rzeczy i używam go i nic nie rdzewieje. I właśnie za zadanie te środki konserwująco-smarujące mają takie zrobić. No tu jest trzeci zawodnik. Z tym zawodnikiem mam rzadko do czynienia. To jest odrdzewiacz. Powiedzcie, jakie tu już jest, dużo go nie ma, no bo już go zużyłem, ale jak to się mówi, bardzo mnie drażni. Jest taki zapach ma przenikliwy, no ale działanie ma dość dobre i staram go się używać na dworze.
O, no to tyle by było o tych środkach. Napiszcie w komentarzu, jakie wy macie, jakich używacie, które waszym zdaniem są najlepsze do konserwacji i smarowania maszyn. Dziękuję.